Witajcie wszyscy ponownie w Echoes, w kolejnym odcinku serii Shocking Sports Accidents. Ostatnio opowiadaliśmy o tragediach, które rozegrały się głównie na stadionach i torach wyścigowych na całym świecie. Ale dziś przenosimy się do jednej z najpiękniejszych, a jednocześnie najbardziej niebezpiecznych dyscyplin, która wymaga absolutnej perfekcji i karze nawet najmniejszy błąd – gimnastyki. Jak zawsze zalecamy ostrożność widzom. 5 maja 1988 roku podczas Światowych Targów Sportowych w Tokio trybuny wypełniały się widzami spragnionymi zobaczyć wschodzące gwiazdy międzynarodowej gimnastyki. Wśród nich była 15-letnia Julissa Gomez. Julissa wspinała się po szczeblach amerykańskiej gimnastyki w niezwykłym tempie. Była utalentowana, ambitna, nieustraszona i gotowa dopracować jeden z najbardziej ryzykownych elementów tuż przed swoim występem. Skok typu Jurczenko. Zebrała się w sobie i ruszyła sprintem po rozbiegu, a jej trener obserwował ją zaledwie kilka metrów dalej. Pierwszą fazę skoku wykonała prawidłowo, ale gdy zbliżała się do trampoliny, jej prawa stopa nagle się poślizgnęła. W jednej chwili rozpęd Julisy zniknął, a ona sama poleciała głową prosto w twardy, drewniany koń gimnastyczny. Służby ratunkowe wbiegły na miejsce. Złamany kręgosłup pozostawił ją sparaliżowaną od ramion w dół. Lekarze z Uniwersyteckiego Szpitala w Tokio przeprowadzili natychmiastowe zabiegi, by ustabilizować jej kręgosłup. I wbrew wszelkim przeciwnościom na krótko odzyskała możliwość komunikowania się mrugnięciami, drobnymi sygnałami świadomości, które dawały jej rodzinie nadzieję. Przez kolejne 3 lata matka Julisy opiekowała się nią w domu w Houston, chwytając się najdrobniejszych oznak poprawy. Niestety infekcje i komplikacje pojawiały się jedna po drugiej, a 8 sierpnia 1991 roku Julissa Gomez odeszła, mając zaledwie 18 lat. Jej śmierć wstrząsnęła światem gimnastyki. Trenerzy i zawodnicy zaczęli zadawać pytanie, dlaczego tak młoda dziewczyna została zmuszona do wykonania elementu, do którego wyraźnie nie była gotowa. Sam skok Jurchenko znalazł się pod ogromną presją i krytyką, co ostatecznie doprowadziło do nowych standardów bezpieczeństwa, w tym obowiązkowych kołnierzy ochronnych. Ale niestety to wciąż nie wystarczyło, by ocalić kolejną młodą gimnastyczkę ponad 2 dekady później. 12 marca 2013 roku w sali gimnastycznej Taverham High School w Norfolk w Anglii rozbrzmiewały typowe odgłosy popołudniowych zajęć WF-u. To była ostatnia lekcja dnia.
Dwunastoletnia Trevin Hope Joslin, znana z miłości do gimnastyki i swojej żywej energii, miała już za sobą kilka udanych skoków przez konia z łękami. Pewna siebie i zdeterminowana, by zdążyć jeszcze z jedną próbą przed dzwonkiem, zajęła miejsce. Ruszyła biegiem i wzbiła się w powietrze. Ale tym razem jej prawa stopa zahaczyła o krawędź konia. Nauczyciele natychmiast rozpoczęli RKO i udzielanie pierwszej pomocy, jednocześnie wzywając ratowników medycznych. Trevin wciąż oddychała, gdy przewożono ją do szpitala. Ale badania szybko ujawniły, że jej szyja została nadmiernie wygięta przy uderzeniu, powodując katastrofalne uszkodzenie kręgosłupa. Niestety obrażenia były zbyt poważne i 19 marca 2013 roku Trevin Hope Joslin zmarła, mając zaledwie 12 lat. A jednak czasem przyczyna nie tkwi w przypadku, lecz w rażącej ludzkiej nieodpowiedzialności. Dokładnie tak było w kolejnym przypadku. 18 czerwca 2009 roku w ośrodku treningowym w Townsville w Australii 19-letnia Michelle Maitland weszła na zajęcia gimnastyki dla dorosłych, coś, do czego wróciła po latach przerwy od ukochanego sportu. Tego wieczoru Michelle ćwiczyła zaawansowane sekwencje akrobatyczne na trampolinie. Właśnie obejrzała demonstrację i przygotowywała się do wykonania elementu, ale gdy wybiła się z trampoliny, nieznacznie przekręciła ciało za bardzo i wylądowała tuż poza główną strefą materacy. Ponieważ mata asekuracyjna została wcześniej usunięta, powierzchnią, na którą spadła, był goły beton, a Michelle uderzyła w niego głową. W ułamku sekundy uderzenie spowodowało pęknięcie czaszki, a dziewczyna straciła przytomność na miejscu. Inni uczestnicy zajęć ruszyli z pomocą, a Michelle natychmiast przetransportowano do szpitala w Townsville. Niestety niedługo po przyjeździe stwierdzono u niej śmierć mózgu i zmarła następnego ranka. Śledztwo, które nastąpiło później, ujawniło szereg poważnych zaniedbań, w tym brakujący materac oraz fakt, że trener dyżurujący w chwili skoku Michelle nawet na nią nie patrzył, bo odwrócił się, by pomóc innemu uczestnikowi. Sąd później orzekł, że tragedii można było całkowicie zapobiec. Ostatecznie Gymnastics Townsville ukarano grzywną w wysokości 70 tysięcy dolarów, a jednak bywa tak, że nawet gdy dostępny jest najlepszy sprzęt i czuwają najlepsi trenerzy, los potrafi uderzyć równie brutalnie. 21-letnia Sehwechreen Echmech Rocht Jachlach Achbachkach była już jedną z najbardziej obiecujących gimnastyczek Kamerunu. Brała udział w wielu dużych imprezach kontynentalnych i igrzyskach afrykańskich.
17 maja 2021 roku podczas treningu w Krajowym Ośrodku w Yaoundé Sehwehren przygotowywała się do nadchodzących Mistrzostw Afryki. Jednak podczas ćwiczenia na poręczach asymetrycznych stało się coś strasznego. W połowie układu nagle straciła kontrolę i spadła z dużej wysokości, uderzając niefortunnie i doznając katastrofalnego złamania kręgosłupa szyjnego. Zespoły medyczne natychmiast zabrały ją na pilny zabieg chirurgiczny i początkowo wszystko wyglądało obiecująco. Ale zaledwie kilka dni później jej stan nagle się pogorszył i zanim mogła wrócić do ukochanej sali gimnastycznej, Zehwehren Jachlach Achbachka zmarła z powodu komplikacji związanych z odniesioną kontuzją. Kilka lat później niemal identyczna tragedia rozegrała się w innym kraju, równie wstrząsająca i równie niewybaczalna. 10 listopada 2023 roku ambulans pędził ulicami Hanoi. W środku leżał 18-latek Nguyen Minh Chit, wschodząca gwiazda wietnamskiej gimnastyki, ledwo trzymający się życia. Chwilę wcześniej, gdy podnoszono go na nosze, wyszeptał do trenera: chcę dalej żyć. W tamtej chwili nikt nie wiedział jeszcze, jak długa i bolesna będzie ta walka. Tego samego dnia Chit trenował w Narodowym Centrum Treningu Sportowego Wietnamu, przygotowując się do świetlanej sportowej przyszłości, na którą pracował całe swoje życie. Po południu ćwiczył podwójne salto w tył, element rutynowo wykonywany do dołu z pianką, ale w pewnym momencie Chit źle ocenił rotację i spadł głową w dół prosto w piankowy dół. Diagnoza postawiona w szpitalu była druzgocąca. Całkowite zwichnięcie kręgosłupa pomiędzy kręgami C5 i C6, pozostawiające go trwale sparaliżowanym od szyi w dół. Mimo potwornego bólu i niekończących się zabiegów, jego determinacja nigdy nie wygasła. Ale niestety jego ciało nie mogło tego dłużej wytrzymać. 9 maja 2024 roku, po 6 miesiącach nieustającej walki, Nguyen Minh Chit zmarł. I o ile Chit walczył o życie do ostatniego oddechu, kolejny gimnastyk nie miał nawet tej szansy. Jego upadek był tak nagły i brutalny, że nawet najlepsi lekarze na świecie nie zdołaliby go uratować. W połowie września 2025 roku męska reprezentacja Indonezji przybyła do Pałacu Sportowego Burtasy w Penzie w Rosji. 13 września ich planem było przećwiczenie serii elementów na drążku. 19-letni zawodnik Naufal Takdir Al-Bahri posypał dłonie magnezją, dociągnął uchwyty i wskoczył na drążek. Pierwsze zamachy wyglądały gładko, a po kilku seriach dał znak, że jest gotów na próbę. Wszedł w tap, wybił się, puścił drążek i obrócił się w powietrzu. Ale zamiast czysto go złapać lub polecieć dalej w bezpieczne lądowanie, nagle spadł w stronę piankowego dołu pod złym kątem i uderzył głową w dół.
Gdy Noufal dotarł do szpitala imienia Gia Zacharyina, lekarze zdiagnozowali katastrofalne obrażenia odcinka szyjnego i umieścili go na intensywnej terapii ze złamanym karkiem i ciężkim urazem rdzenia kręgowego. Przez niemal 12 dni lekarze walczyli o jego życie. Niestety 25 września 2025 roku życie Noufala zakończył jeden jedyny upadek w całej jego sportowej karierze. Ale w gimnastyce niebezpieczeństwo nie kończy się na przyrządach. 17 stycznia 2004 roku ponad 1200 młodych gimnastyków zebrało się w Knoxville Convention Center w stanie Tennessee na corocznym Flipfest Invitational. Wśród uczestników znajdował się 15-letni Jordan Bonne, utalentowany trampolinista z Ohio, który reprezentował już Stany Zjednoczone w zawodach międzynarodowych. Dzień wcześniej Jordan startował w konkurencji synchronicznej, a teraz czekał na swoją kolej w występie indywidualnym. Gdy wyczytano jego nazwisko, wszedł na trampolinę, skinął sędziom i rozpoczął układ. Serię wysokich, precyzyjnych odbić. Na początku wszystko wyglądało zupełnie normalnie, ale w połowie układu Jordan nagle stracił kontrolę nad rozpędem. Kolejne odbicie wyrzuciło go zbyt blisko krawędzi materaca i zanim ktokolwiek zdążył zareagować, poślizgnął się całkowicie, spadając prosto na nieosłonięty beton tuż obok trampoliny. Ratownicy byli na miejscu w ciągu kilku chwil i przewieziono go do University of Tennessee Medical Center. Choć Jordan przeżył sam upadek, doznał rozległych obrażeń głowy i szyi. Przez 2 dni jego rodzina i koledzy z drużyny czuwali przy jego łóżku, licząc na cud. Ale 19 stycznia 2004 roku Jordan Bonne zmarł. Po tragedii rodzice Jordana wytoczyli proces przeciwko Premier Athletics, USA Gymnastics oraz innym organizatorom. I choć postępowanie prawne ciągnęło się latami, zmusiło branżę do ponownej oceny zasad bezpieczeństwa, podkreślając konieczność pełnego zabezpieczenia powierzchni zawodów oraz obecności wykwalifikowanego nadzoru, zwłaszcza w przypadku młodych sportowców. A jednak, jak pokazuje kolejny przypadek, czasem nawet doświadczeni profesjonaliści, ludzie, którzy latami opanowywali każdy ruch, mogą okazać się bezsilni po jednym jedynym błędzie. Chris Fordham był jednym z najlepszych brytyjskich trampolinistów, 23-letnim reprezentantem Walii, specjalizującym się w wymagającej konkurencji double mini trampoline. Znany z precyzji, kontroli i spokojnego skupienia pod presją, był wtedy całkowicie pochłonięty przygotowaniami do nadchodzących kwalifikacji do Mistrzostw Europy 18 lutego 2006 roku. Podczas regularnego treningu w Jumpers Rebound Center w Gillingham w hrabstwie Kent, Chris wykonywał kolejne skoki. Jednak jego pierwsze zejście nie poszło zgodnie z planem.
Nieznacznie niedorotował i wylądował niesymetrycznie zirytowany, ale zdeterminowany, by to poprawić, wrócił na trampolinę, by spróbować ponownie. Chwilę później, gdy wykonał salto w tył, błędnie ocenił wybicie i zamiast bezpiecznie wylądować na macie asekuracyjnej, przeleciał poza nią całkowicie, spadając około 2 metrów za strefę lądowania. Chris został natychmiast przewieziony do pobliskiego szpitala i podłączony do aparatury podtrzymującej życie. 9 dni później, po potwierdzeniu nieodwracalnych uszkodzeń mózgu, jego zdruzgotana rodzina podjęła niemożliwą decyzję o odłączeniu aparatury. A to, co przydarzyło się kolejnej gimnastyczce, wydarzyło się z niemal dwukrotnie większej wysokości. I to bez jakiejkolwiek uprzęży bezpieczeństwa. Ten materiał z państwowego cyrku w Magnitogorsku w Rosji pokazuje 22-letnią gimnastyczkę Wiktorię Balandinę podczas próby nowego numeru na ogromnym obrotowym kole śmierci. Zawahała się na moment, potknęła, ale zrobiła krok naprzód, zdeterminowana, choć trenowała na tym urządzeniu dopiero od kilku dni. Zanim dołączyła do cyrkowej trupy, Wiktoria miała solidne sportowe podstawy. Była kandydatką na mistrza sportu w akrobatyce, byłą gimnastyczką z Czelabińska i członkinią kobiecego trio akrobatycznego Fox, jedynej takiej grupy w całym regionie. Przez lata trenowała bez wytchnienia, występując w całej Rosji i zdobywając medale na zawodach regionalnych. A jej rozpaczliwa próba opanowania koła śmierci miała być tylko próbą generalną przed nadchodzącym tournée trupy tego dnia. 17 maja 2025 roku polecono jej wykonać cały numer całkowicie bez uprzęży. Jednak w pewnym momencie, gdy koło zaczęło obracać się szybciej, nagle straciła równowagę. W kilka sekund poślizgnęła się i spadła z wysokości około 4 metrów na arenę. Pracownicy sceny natychmiast rzucili się na pomoc i wezwali ratowników. Chociaż Wiktoria była jeszcze żywa, gdy dotarła karetka, uderzenie spowodowało śmiertelne obrażenia głowy i kręgosłupa. Niestety zmarła w drodze do szpitala. Nagranie upadku błyskawicznie rozeszło się w sieci, wywołując oburzenie i wszczynając śledztwo w sprawie naruszeń zasad bezpieczeństwa pracy. Władimir Sazanow, artysta, który zwerbował Wiktorię do numeru i kierował przygotowaniami, został formalnie oskarżony o naruszenie przepisów BHP, lecz do dziś sprawa pozostaje otwarta. Tymczasem gimnastyk z naszego ostatniego przypadku spędził lata, doskonaląc kontrolę i równowagę na sali, ale poza nią jedno niefortunne zdarzenie odebrało mu życie.
W nocy 26 stycznia 2025 roku Filadelfia żyła świętowaniem. Eagles właśnie zdobyli historyczne zwycięstwo w NFC Championship, a tysiące rozentuzjazmowanych fanów wypełniło ulice, by uczcić ten moment w swój własny ryzykowny sposób, wspinając się na miejskie latarnie. W tłumie znajdował się 18-latek Tyler Sabapathy, student pierwszego roku Temple University i utytułowany gimnastyk z Toronto, mający na koncie ponad 120 medali zdobytych w krajowych i międzynarodowych zawodach. Pewny siebie, zwinny i pełen adrenaliny, zaczął wspinać się na pokrytą smarem metalową latarnię. Świadkowie wspominają, że uśmiechał się, poruszał z lekkością doświadczonego zawodnika, ale na szczycie, w jednej chwili, jego dłoń się poślizgnęła. Tyler stracił uchwyt i spadł do tyłu z 8-metrowej wysokości, uderzając o beton. Ratownicy przybyli w ciągu kilku minut i przewieźli go do Jefferson Hospital, gdzie podłączono go do aparatury podtrzymującej życie z katastrofalnymi urazami głowy. Ale 2 dni później, 28 stycznia 2025 roku, Tyler Sabapathy zmarł. Choć gimnastyka jest jednym z najbardziej eleganckich i fascynujących sportów świata, zajmuje też miejsce wśród 15 najniebezpieczniejszych dyscyplin według University of Pittsburgh Medical Center. Tylko w samych Stanach Zjednoczonych każdego roku kontuzji doznaje około 100 tysięcy gimnastyków. A teraz pytanie do Was. Który z tych przypadków wstrząsnął Wami najbardziej? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału po więcej wstrząsających historii z życia, takich, które mogą sprawić, że dwa razy zastanowicie się, zanim wybierzecie coś bardziej niebezpiecznego niż spokojna partia szachów.